Witam moje kochane skorpionki w kolejnym czytaniu na rok 2024 o miłości, czytaniu partnerskim. Zobaczymy, jakie są energie. Dziękuję Wam, że jesteście, że piszecie mi wspaniałe komentarze i oczywiście wysyłam Wam z powrotem potrojoną, cudowną energię w Waszym kierunku. Pomnażajcie ją i przekazujcie dalej. Niech się mnoży, niech się mnoży. No i zobaczmy, co my tu mamy. Okej, mamy energię zadawania sobie pytania dlaczego. No ale trzeba zaraz zajrzeć, o co chodzi tutaj, tak? Nad czymś się zastanawiacie. Oczywiście jest to coś, co dotyczy miłości, związku, może konkretnego, albo ogólnie związków, podejścia do miłości, nie wiem, przekonań naszych, tak, na temat miłości. No i zobaczmy, o co tu chodzi. Bardzo tajemnicza energia. Dla niektórych jest to pytanie, dlaczego mając z kimś tak niesamowitą koneksję, dlaczego jest to tylko jednostronne, na przykład, tak? Dla niektórych na pewno będzie to <clears throat> właśnie taki scenariusz. Okej, no dobra. Więc dosłownie jest to, dlaczego ktoś mnie odrzucił, dlaczego ktoś mnie nie chce lub dlaczego wciąż mi się to przydarza, jakby jest to, może to być cykl. Dlaczego jestem ciągle sam, sama, tak? I mamy energię słońca. Ja po prostu już wielokrotnie mówiłam, że ten rok będzie nas skłaniał szczególnie, szczególnie do tego, żeby uzdrowić pewne rzeczy. No i właśnie, na to pytanie, dlaczego zostałam odrzucony, zostałam odrzucona, odrzucony, dlaczego nie mogę sobie nikogo znaleźć, dlaczego jestem sam, sama, tak? No i właśnie, tutaj coś trzeba uzdrowić, moi kochani. Mamy słońce, czyli właśnie to uzdrowienie. I oczywiście będziemy grzebać dalej.
Moi kochani, niektórzy z Was mogą mieć do czynienia z konkretną sytuacją, konkretną osobą i z jakiegoś powodu ta osoba Was odrzuciła lub to Wy żeście odrzuciły ją. No i właśnie, tutaj wiadomo, że bierzcie to czytanie tak, jak z Wami rezonuje. I teraz tak, pytanie dlaczego? Bo może być tak, że ta osoba ma coś do uzdrowienia, ale najczęściej jest tak, że obie osoby, tak? Jeżeli przyciągamy kogoś, kto ma coś do uzdrowienia, to zazwyczaj my też mamy coś do uzdrowienia, jeżeli jakby siedzimy w tym, tkwimy w tym, nie potrafimy odpuścić, ciągnie nas do tej osoby, to dlatego, że jakby dwie traumy spotykają się razem, które są podobne, tak? Macie dwie takie same rany, oczywiście może inne wydarzenia, inne doświadczenia, ale jakby wspólny mianownik jest ten sam, czyli na przykład właśnie ta trauma odrzucenia, tak? Porzucenia w dzieciństwie najprawdopodobniej, ale też niekoniecznie. No i właśnie, wiecie co tu jest? Karty mówią, że po pierwsze trzeba nad tym popracować, wiadomo, coś z tym zrobić, żeby nie przyciągać, bo może się zdarzyć tak, że jeżeli nie będzie Wam dane być z tą osobą, to przyciągniecie kolejną, z którą też będą się działy podobne rzeczy, tak? I właśnie, ale co chciałam powiedzieć, że tutaj karty, słuchajcie, pokazują, że tu będzie progres w tej sytuacji. Tu będzie progres, że tu będzie tutaj ktoś, kto może milczy, odezwie się. Odezwie się i mamy tutaj, jakby to się da uratować w tym przypadku. Wiadomo, że każdy z Was ma inną sytuację, tak? Ale no, najwyraźniej są tu takie przypadki, gdzie możliwe jest tutaj jakby odratowanie tego, czy jakimś cudem, bo zazwyczaj no, nie zdarzają się takie sytuacje, że dwie osoby w tym samym czasie uzdrawiają się i wiecie, jak w bajce wszystko się kończy happy endem, tak? To jest rzadkie, ale to nie jest niemożliwe.
Jeszcze wyciągnę więcej kart, moi kochani, <laughs> bo tutaj jakby wy jesteście lub w zależności po której stronie jesteście, to jedna osoba tutaj zastanawia się, co z tym wszystkim zrobić. Czy to zostawić za sobą i ruszyć w drogę, czy może coś się da, wiecie, uratować tutaj, coś się da z tym zrobić, że jest jakaś szansa, tak, na to, że będzie okej. Okej, możliwe, że trapią Was też jakieś pytania, bo nie macie wszystkich informacji, tak? Być może możliwe, że jest to sytuacja, w której właśnie zostaliście odrzuceni, ale nie wiecie dlaczego na przykład, tak? Bo tutaj karty pokazują, że będzie progres w tej sytuacji, wiecie? Więc być może ta osoba może ma coś właśnie do przepracowania. Wy na pewno nad tym pracujecie, bo oglądacie mój kanał, więc na pewno jesteście świadomi siebie bardzo i tego, co się z wami dzieje, zastanawiacie się i tak dalej. Więc podejrzewam, że wy już coś zrobiliście jakby w tym kierunku, tak? Jeżeli macie taką traumę albo taką ranę, która gdzieś tam jest niezabliźniona, tak? Ale właśnie tutaj jest taka, moi kochani, wy znajdziecie odpowiedź na pytanie dlaczego. Jakiekolwiek pytanie sobie zadajecie w związku z tą relacją, znajdziecie na nią odpowiedź. Będzie tutaj aha moment. Jakby dowiecie się czegoś więcej, tak? Tego, co potrzebujecie się dowiedzieć. Tu zdecydowanie będzie rozmowa. No, to jest takie, wiecie co, to jest takie czytanie o nadziei, że jeżeli sytuacja właśnie jest taka, no nie wiadomo co, że może to pójść w jedną albo w drugą stronę, nie? Takie 50 na 50, ale tutaj karty pokazują, że jest duża szansa, że coś dobrego z tego będzie. Bo mamy zwycięstwo, słuchajcie, mamy dwie karty, które mówią o zwycięstwie. Słońce i 6 buław, że tu ktoś powraca, zawalczy i mamy koło fortuny. Jest to coś, co jest jakby też nieuniknione, żeby się wydarzyło.
A jeszcze właśnie, jeszcze zweryfikuję tę kartę. No. Tutaj mamy, mówię, jest jakaś wiadomość, to jest bardzo, bardzo dużo takiej energii, że dostaniecie odpowiedź na swoje pytanie. Dostaniecie odpowiedź na swoje pytanie. Cokolwiek was tu nie trapi, dlaczego, dlaczego, dlaczego się zastanawiacie, dowiecie się dlaczego. Jeżeli jest to coś, czego nie potraficie sobie wytłumaczyć, czego nie jesteście, że zupełnie po prostu jest, brakuje wam puzla do układanki, to on się znajdzie. Bardzo ciekawe. On się znajdzie. Mam wrażenie, że to jest bardzo specyficzna historia. Radę macie taką, żeby na razie zwinąć trochę swoje listki, żeby jakby być w takiej, dosłownie w takiej energii, gdzie jakby w którą stronę to nie pójdzie, żebyście, wiecie, wyszli z tego zwycięsko, w takim sensie, że tak jakbyście mieli przyjąć taką strategię neutralną. Co ma być w sensie takim, że nastawić się, że może być i tak, i tak, żeby nie być rozczarowanym w razie czego i żeby też nie dać jakby siebie za dużo w momencie, kiedy nie wiecie, na czym stoicie, tak? Bo wiecie, jak chcemy dawać komuś coś, kto nie chce tego przyjmować, to nam to jakby robimy sobie tak naprawdę pod górkę, bo to jeszcze bardziej odpycha, no nie? Generalnie to oczywiście ja nie, ja, jak już mnie znacie trochę, <laughs> to wiecie, że ja nie jestem fanem, żeby na kogokolwiek czekać, tak? Natomiast ta sytuacja wydaje mi się bardzo specyficzna. Tu naprawdę coś, jest jakiś powód, gdzie na przykład ta osoba nie mogła po prostu wam dać tego, co byście chcieli.
Tak jakby była jakaś przeszkoda. Coś tu jest po prostu, mówię, jest jakaś niewiadoma. I jak to powiedziałam, to kichnęłam, więc prawda. <laughs> Musiałam zatrzymać wideo. Zobaczcie, no, coś wyjdzie z cienia. Coś się dowiecie. Coś się dowiecie, co jest potrzebne do tego, żeby tu w tej sytuacji nastąpiło, no, zwycięstwo pewnego rodzaju, tak? Interesujące, bardzo intrygujące czytanie i aż normalnie myślę, co tu jeszcze powyciągać, bo a wy lubicie, nie? Skorpiony takie. <laughs> No tak, no przecież ja czytam dla Skorpiona, to co ja się dziwię, że tutaj są takie tajemnicze jakieś zawiłości. Tak jakby musiałoby się, jakby musi się zrobić miejsce na to, żeby to się mogło udać tutaj. A jeżeli nie macie z nikim do czynienia, jeżeli nie macie z nikim do czynienia, tylko właśnie zastanawiacie się, dlaczego jesteście na przykład sami, to mówię, tutaj jest do uzdrowienia, tak? Jakaś trauma, jakieś coś, co was po prostu jakby prześladuje tylko dlatego, że jest to cały czas taką otwartą raną i trzeba ją zabliźnić. I w momencie, kiedy będziecie nad tym pracować albo będziecie chcieli dociec tego, dlaczego tak się dzieje, znajdziecie odpowiedź i warto tutaj poszperać, dowiedzieć się, szukać. I być może, że poznacie kogoś, spotkacie kogoś, kto wam nawet pomoże w tym, tak? Znajdziecie może, nie wiem, jakąś stronę, na której można kupić jakąś masterclass, czy ktoś będzie robił online na przykład takie uzdrowienia. W każdym, albo ktoś was pokieruje, ktoś wam ktoś, możecie poznać osobę nawet, która się tym zajmuje, tak? Albo ktoś wam poleci kogoś. I wtedy, słuchajcie, wtedy to, co was tak gnębi i trapi, to zniknie. Mamy tutaj zwycięstwo, mamy uzdrowienie, zwycięstwo i mamy jakby odwraca się los, tak? Na lepsze. Nie jakby, tylko tak jest.
No, to jest też, słuchajcie, to jest też właśnie, to jest dosłownie, to może być symbol takiego, ta energia również, jeżeli to nie chodzi o kogoś, że ktoś jest tajemniczy i czegoś tam wam nie powiedział i nie wiecie, czemu się tak dzieje, to może też symbolizować dosłownie właśnie nasz cień, tak? Każdy z nas ma cień, czyli te rzeczy, w które boimy się zaglądać, zepchnęliśmy gdzieś tam w najgłębsze zakamarki i nie chcemy tam w ogóle zaglądać i wracać do tego, ale ten cień, no właśnie, trzeba się mu przyjrzeć, trzeba się mu przyjrzeć, po to, żeby nas już nie straszył, po to, żebyśmy się go nie bali. Trzeba go zintegrować, tak? I tu jest też, niektórzy właśnie mogą mieć problem z tym, że są bardzo, właśnie nie mają, mają problem może właśnie ze stawianiem granic na przykład, tak? Z mówieniem nie wtedy, kiedy trzeba. Ta energia zdecydowanie o tym mówi, żeby właśnie myśleć też o sobie, tak? Nie stawiać na piedestale kogoś, a samemu stać na dole. Jeżeli stawiacie kogoś na piedestale, to musicie stanąć obok, tak? Też na nim. I podejmować decyzję stamtąd. Więc tutaj są takie rzeczy, rozumiem. Już teraz, rozumiem. No i wyruszycie wtedy w nową podróż. Zobaczycie, jak się zmienimy, jak pracujecie nad sobą w środku. Wasz świat jest odzwierciedleniem tego, co macie w środku. Zobaczycie, jak wszystko się będzie zmieniać wokół. Jak właśnie w końcu, jeżeli jesteście jedną z tych osób, która się martwi, że jest sama i że już zawsze będzie, że nie może nikogo znaleźć. Zobaczcie, tu mamy kogoś, kto przybiegnie. Przyciągniecie go swoją nową energią, tak? I teraz pamiętajcie, jeżeli ta energia będzie dalej taka jak dotychczas, jeżeli to rezonowało, no to możecie przyciągnąć kogoś, kto się pojawi, wykorzysta i zniknie, tak? Bo musicie się nauczyć stawiać tych granic. Uzdrowić ten cień swój, zintegrować go tak naprawdę. Każdy go ma, trzeba go zintegrować. I są ludzie, którzy się tym zajmują.
Jeżeli chcecie pomocy, to ją znajdziecie, pamiętajcie. Także moi kochani, nowa podróż się tu szykuje. W lepsze, w jaśniejsze strony. I to jest piękne. Także pozdrawiam Was, moje skorpionice i skorpionów. I życzę oczywiście wszystkiego, co najlepsze. Buziaki.